Cześć, z tej strony Brajan Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mały mix unboxing. Zakupiłem do tego miksu unboxingu saszetkę z FIFA World Cup Brazil, naklejki, później naklejki z Ekstraklasy 2015. Zakupiłem także Euro 2012, zresztą to jest saszetka z boksa. Zakupiłem także saszetkę z tej starej już edycji Champions League 2014-15. No i saszetkę, jeżeli możecie widzieć tutaj, z Update Edition. To zaczniemy od naklejek i od najstarszej edycji. Jest nią FIFA World Cup Brazil. Może mi się trafi coś, co... No, może jakiś brak mi się trafi, bo zbierałem tą edycję, miałem z niej 400 naklejek, więc zacznijmy. I mamy João Macun, Fred, Marcelo. Aha, jeszcze tutaj są naklejki, sorry. Sora. Ale dwóch Brazylijczyków aż się trafiło, lol. I mamy jeszcze Jermaine Jones. O, tego chyba nie miałem akurat. I Jorge Guaga. Sprawdzę zresztą. Teraz mamy saszetkę z Ekstraklasą. No tutaj nic nie było po stronie Brazylii. Teraz Ekstraklasa 2015 naklejki. O, tu będzie świeciak. Mamy Michał Helik z Ruchu Chorzów. Dzikamai Gwaze z Górnika Zabrze. Kevin Friesen Bischler chyba, Lechia Gdańsk. Adrian Klepczyński z Piastu Gliwice. No i mamy kluczowego zawodnika Fedor Czernych z Górnika Łęcznej. Teraz będzie saszetka z kartami. Jest nią saszetka z Euro 2012. Zacznijmy otwierać. Ciekawe, co mi się trafi. Może w końcu jakiś master. Nie, nie będzie. Chiellini, Polsen, Reveilere, Mvila chyba, jakoś tak. Xabi Alonso i mamy fans favorit Damien Duff. Czekajcie, damy go w koszulkę Ultra Pro.
Jak na razie, no, Euro wychodzi na prowadzenie, bo daje nam świeciaka. Damien Duff z Irlandii. Postawimy sobie go tutaj. Teraz saszetka z Ligi Mistrzów 2014-2015 sprzed update'u. Ciekawe, co będzie w tej saszetce. O, już widzę. Wow. Nuytinck, Muslera, Balotelli, One to Watch Neymar. Damy go sobie w koszulkę za chwilę. Marcelo i Galatasaray. Czekajcie. Z tej strony tylko Neymar Junior na One to Watchu. Damy sobie go w koszuleczkę. Neymarek. No i ostatnia saszetka. Update Edition. Dobra, otworzę w tradycyjny sposób. Nie będę już przedłużał. Będziemy mieli tu napastnika. To sobie odwrócimy te trzy karty i mamy Adrian Ramos. O, już widzę co. Demichelis. Ansaldi. Łe. Żygać. Rising Star Quintero. Sami Khedira i Nacho. No, kiepsko, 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 kiepsko. Powiem słabo. Chyba w tym mix unboxingu moim zdaniem wygrywa Euro. Drugie miejsce moim zdaniem zajmie Champions League sprzed update'u. Trzecie miejsce naklejki z Ekstraklasy, czyli ta naklejeczka fajna. Tutaj ją sobie postawimy. Czwarte miejsce zdobędzie ten Rising Star z update'u. I piąte miejsce, no niestety, saszetki z Brazylii. To tyle w tym odcinku. Żegna się z Wami Brajan Kolekcjoner. Dajcie lajka, jeżeli Wam się spodobał ten film. Dajcie suba. No i możecie napisać pod tym filmikiem jakiś komentarz. Nie obrażę się. Cześć!